Dobra, i jestem z powrotem. What, czemu tak jest takie dziwne? Dobra, parkury są skończone. To jest druga część, albo zakończenie, bo jest krótkie. I przechodzimy pierwszy parkour. Zaraz pójdę na spawn kostku. Ea. Dobra. Parkour. Ja tu się da tu skoczyć? 1, 2, 3, 4. Da się, da się. No dobra, jest trudne, ale się da. I jest! Doskoczyłem. I jop! Danie. Kończę parkour. Nagrania. Bum, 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 bum. Tu doskoczyłem, nie? Czech. Kostek. Chwila. Dobra. I tu koniec. Ale co ja robię? Przecież mogę sobie tak, mogę moda. I signy. Hopa do jeziorka. Hopa do jeziorka. Hop. Do burzeczki, nie wiem, co to jest. No dobra, teraz parkour numer 2. 2, 2, 2, 2, ra, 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 ra. Tak jest. Przechodzimy parkura numer 2 albo numer 1 chyba. Dobra, hop, hop, what? Krótki parkour. Dobra, no to ja kończę. Narka, ale ładne zakończenie, trzeba przyznać, oni machają, nawet ich niki zapisane, a więc narka, ludzie. <coughs> Sorry, musiałem złapać oddech. Dobra. Narka, zapraszam do subskrybowania i lajkowania i komentowania i takich innych rzeczy, jakie można robić. Narka, ludzie i ska.